Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, to nie są porady inwestycyjne. Co się dzieje? MicroStrategy dokupuje bitcoiny. dwa i pół tysiąca bitcoinów, ale to nie jest dużo, ponieważ posiadali wcześniej około stu trzydziestu tysięcy bitcoinów. Jednakże zrobili coś, czego obiecywali nie zrobić nigdy. Pomiędzy listopadem a grudniem okazuje się, że sprzedali siedemset cztery bitcoiny według ich raportu. W związku z tym, że dotychczasowa średnia cena zakupu bitcoinów przez MicroStrategy była na poziomie około trzydziestu tysięcy dolarów, na chwilę obecną są znacznie pod kreską. Widać, że kupowali bitcoiny na momentach wzrostów, na momentach euforii, a nie w momentach paniki. Zwróćcie uwagę, te dwa i pół tysiąca bitcoinów wydaje się nieporównywalnie mało w stosunku do ich wcześniejszych zakupów, pomimo tego, że bitcoin teraz jest naprawdę nisko. Według wielu analityków bitcoin już za chwilę powinien zacząć rosnąć i to bardzo. Bitcoin jest w fazie wyprzedaży, w fazie, w której przeważnie do tej pory zaczynały się ogromne wzrosty. Zatem dlaczego MicroStrategy nie kupuje bitcoinów więcej? Dlaczego tylko dwa i pół tysiąca bitcoinów? Czy nie wierzą we wzrosty? Czy uważają, że bitcoin będzie spadać? Albo będzie jeszcze przez długi czas okres stagnacji i dopiero zbierają siły? Czy uważają, że tym razem będzie inaczej i bitcoin przebije tę linię trendu wzrostowego i spadnie dużo niżej? Zwróćcie uwagę, jak do tej pory historia Bitcoina zatacza koło i media rok rocznie, co kilka lat pokazują nam te same nagłówki. Bitcoin spadł poniżej dwudziestu tysięcy dolarów w dwa tysiące dwudziestym drugim, tak napisali. Natomiast kilka lat wcześniej, siedemnasty rok, Bitcoin spadł poniżej dwóch tysięcy dolarów. Co się dzieje? A jeszcze wcześniej, dwa tysiące piętnasty, Bitcoin spada poniżej dwustu dolarów. A jeszcze wcześniej, dwa tysiące jedenasty rok, Bitcoin z siedemnastu i pół dolara spada praktycznie do zera. Media zawsze będą straszyć, w związku z tym sentymenty wśród inwestorów, nawet takich jak Michael Saylor i ich inwestorów od MicroStrategy, będą negatywne, będą bali się kupować. Niemniej jednak dlaczego? Pomimo tego, że rok rocznie Bitcoin praktycznie wzrasta. Zwróćcie uwagę, nawet te spadki Bitcoina, te lata, w których Bitcoin był na przecenie, to były bardzo dobre momenty na zakupy. Dlaczego MicroStrategy nie kupuje teraz więcej? Czy spoglądają być może na inne dane niż tylko na Bitcoina? No tak, no bo jeżeli chcemy kupować bitcoina, powinniśmy przede wszystkim obserwować S P pięćset. S P pięćset, gdy reaguje piętnaście procent, Bitcoin reaguje trzydzieści procent, a altcoiny jeszcze bardziej. Według Bloomberga S P pięćset jest teraz w długim okresie wzrostowym, natomiast w krótkim okresie spadkowym. Jeżeli jesteśmy w krótkim okresie spadkowym, to pomimo tego, że dolar był bardzo, bardzo wysoko, potencjalnie dolar mógłby jeszcze odbić, pchając bitcoina jeszcze, jeszcze niżej. A jeżeli bitcoina, to również Nasdaq, S P pięćset. Nasdaq ma dwadzieścia pięć procent do najbliższego silnego wsparcia, natomiast Nasdaq Composite, sto największych spółek na Nasdaqu, dziewięć procent do najbliższego silnego wsparcia. Zatem potencjalnie jeszcze przynajmniej dziewięć procent spadków na Nasdaqu. Jeżeli tak by się stało, Bitcoin spokojnie może spadać nawet te kilkanaście procent. Nasdaq przebił linię trendu wzrostowego, lokalną linię trendu i potencjalnie jest teraz w trendzie spadkowym. Zwróćcie uwagę, gdzie są pieniądze. czterdzieści siedem miliardów dolarów likwidacji na poziomie między osiemnaście a dziewiętnaście tysięcy dolarów, natomiast pięćdziesiąt miliardów dolarów likwidacji na poziomie między trzynaście a czternaście tysięcy dolarów. Pytanie, gdzie Bitcoin dojdzie prędzej? Gdzie jest łatwiejsza droga dojścia na ten moment? Między czternaście a trzynaście czy między osiemnaście a dziewiętnaście? I zakładając, że Bitcoin ma jakieś wsparcia z roku dwa tysiące siedemnastego, dziewiętnastego, to na tym interwale zwróćcie uwagę, bardzo silne wsparcie Bitcoin do dolara rysuje się właśnie na poziomie około trzynastu i pół tysiąca dolarów. Natomiast Bitcoin w stosunku do S P pięćset silne wsparcie rysuje się zaledwie osiem procent poniżej obecnego poziomu, gdzie Bitcoin do dolara jest to szesnaście procent powyżej obecnego poziomu, czyli Bitcoin do dolara ma szesnaście procent jeszcze na zejście potencjalnie, a Bitcoin do S P pięćset jeszcze około osiem procent na spadki. Bitcoin zatem nadal ma prawo do zejścia w dół, ale rynki globalne, w tym Bitcoin, S P pięćset i Nasdaq są zależne od globalnych indeksów płynności, od globalnej płynności, która jest zależna od dodruku pieniądza albo od stóp procentowych. Na ten moment ten globalny indeks płynności jest na historycznie niskich poziomach i jeżeli zaczniemy zawracać się w górę, będzie to bardzo dobry czas dla między innymi Bitcoina, ale żebyśmy zaczęli zawracać się w górę, stopy procentowe oraz inflacja musi zacząć mocno spadać. I zwróćcie uwagę, mamy sytuację, w której od roku dwa tysiące dwudziestego Złoto wzrosło piętnaście procent, od dołka covidowego Nasdaq pięćdziesiąt osiem procent, indeks towarów sto osiemnaście procent, natomiast Bitcoin od dołka covidowego najwięcej, plus sto sześćdziesiąt dziewięć procent. Pytanie, dlaczego? Dlaczego ludzie inwestują w Bitcoina, a nie w Nasdaq, a nie w złoto? Czy jest to spowodowane halvingami, czteroletnimi wydarzeniami na Bitcoinie, które ograniczają jego podaż na rynek, a przez to sprawiają, że ludzie coraz bardziej boją się o to, że tego Bitcoina na tym rynku zabraknie, dlatego go kupują? Czy może jest to spowodowane efektem sieciowym, w której coraz więcej ludzi zaczyna korzystać z Bitcoina, ponieważ jest to po prostu wygodne, wygodne transakcje. Zwróćcie uwagę, Bitcoin na chwilę obecną i internet lata dziewięćdziesiąte, mapa internetu w latach dziewięćdziesiątych, a mapa internetu na chwilę obecną, dużo bardziej rozbudowana sieć. Jak będzie z Bitcoinem za dwadzieścia lat? Czy Bitcoin będzie tak rozbudowaną siecią, jak na chwilę obecną internet? Przekonamy się za dwadzieścia lat. Ale już jakiś czas temu jeden z adwokatów Bitcoina, Hal Finney, mówił, że widzę w Bitcoinie, że ma się prawo stać światową rezerwową ba- walutą banków, odgrywającą bardzo duże znaczenie, praktycznie tak samo duże jak złoto we swoich wczesnych dniach dla bankowości. Banki będą miały prawo emitować cyfrową gotówkę z dużo większą anonimowością, lekkością i wydajnością niż na chwilę obecną. Hal Finney, Hal Finney, adwokat Bitcoina, mówił o tym już dwanaście lat temu. dwanaście lat temu Hal Finney wspominał, że Bitcoin będzie odgrywał tak dużą rolę na świecie, jak odgrywa teraz. dwanaście lat temu wspominał o tym, że banki będą emitować cyfrową gotówkę. Dlaczego kupujemy Bitcoina? Ze względu na wzrosty? Ze względu na to, że może dojść do dwustu, trzystu tysięcy dolarów za jakiś czas? Czy może ze względu na jego użyteczność? Banki otwarte od dziewiątej do szesnastej, od poniedziałku do piątku dla jednego miliarda ludzi i mogą zamknąć twoje konto w każdym momencie, kiedy tylko chcą. Natomiast Bitcoin otwarty dwadzieścia cztery na siedem, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku dla ośmiu miliardów ludzi. Wystarczy, że masz telefon komórkowy, cokolwiek i nigdy twoje konto nie zostanie zamknięte. Banki w święta zamknięte. Bitcoin w święta otwarty zawsze. Więc dlaczego kupujemy Bitcoina? Żeby zarobić na nim? Czy kupujemy go, wierzymy w niego ze względu na coś więcej?
To jest taki przykład. Kiedy dorosnę, chciałbym być wolny finansowo. Co masz na myśli być wolnym finansowo? A masz na myśli być bogatym? Nie. A kilka lat później. Chciałbym wypłacić pieniądze z banku. Dlaczego? Gdzie? Skąd masz te pieniądze? Pytają bankierzy. Natomiast idzie ta druga osoba do swojego portfela kryptowalutowego i mówi, chciałabym wypłacić swoje pieniądze. Okej, nie ma sprawy. Taka jest różnica pomiędzy cold storage, czyli portfel, zimny portfel kryptowalutowy, a bankami należącymi do jednostek, do instytucji, które mają prawo mieć większą władzę nad twoimi pieniędzmi niż masz ty sam. Dlaczego więc sprzedajemy dolara? Dlaczego długoterminowo kupujemy bitcoina? Czy wierzymy, że bitcoin będzie rósł? Na tym wykresie, który jest odwrotny i to celowo, po to, żeby wyzbyć się jakiegoś takiego szablonowego myślenia. Czy wierzymy, że bitcoin będzie rósł? Być może, ale bardziej od tych wszystkich kresek, od tych wszystkich analiz technicznych, które nam pokazują, że bitcoin może być na wsparciu albo że bitcoin może dojść do jakiegoś poziomu. Tutaj dużo istotniejsze jest pytanie dlaczego. Dlaczego będzie rósł? Nie dlaczego może mieć odbicie, ale dlaczego może długoterminowo rosnąć. Właśnie ze względu na jego unikalność, użyteczność, decentralizację i wygodę w użytkowaniu, bezpieczeństwo. Wbijcie na Twitter maxdata.app. Tutaj analizy on-chain, analizy rynkowe są dodawane praktycznie codziennie, po to, żebyście byli na bieżąco. Wbijcie dodatkowo na maxdata.app po to, żebyście mieli dostęp do narzędzi Max Order Booka, do Callerbota, do ProChartsów, do informacji ze świata, do newsów, po to, żebyście byli na bieżąco z każdą informacją i nie dali się fudom ani mediom. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!